A dzisiaj o klimatyzacjach w Chorwacji oraz o możliwości kupienia klimy od Dreamusia przez Allegro. Zapraszam do oglądania dzisiejszego odcinka. Pomp ciepła jest dzisiaj co niemiara. Cześć pompomaniacy, Dreamuś w Chorwacji. A co jest w Chorwacji? No jest temperatura. A jak jest temperatura, to co musi być? Muszą być pompy ciepła. Powietrze, powietrze, czyli klimatyzatory potocznie, czyli urządzenia, które służą do ogrzewania w naszym przypadku głównie oraz do schładzania pomieszczeń. Tutaj oczywiście jest tutaj odwrotnie, czyli one głównie służą do schładzania, a w okresach tych zimowych do ogrzewania, bo też tak tutaj ogrzewają. Rozmawiałem tutaj z właścicielem apartamentu, w którym ja tutaj przebywam z rodziną i używają tych klim do ogrzewania, jak najbardziej najlepszy dla nich sposób. Nie ma tutaj żadnych problemów z energią elektryczną. Na co zwróciłem uwagę, że chodząc po ulicy macie takie pokrywy metalowe i w tych pokrywach metalowych na nich pisze tam na przykład 400 kV, pisze telekomunikacja, pisze tam na przykład jeszcze coś innego, gaz, tak? A więc idąc można rozpoznać po płytach, po jakich chodzicie po chodniku, z czym macie do czynienia. Jest tych klimatyzacji tutaj multum i ja naprawdę polecam taki sposób ogrzewania. Pamiętajcie, to, że obniżono cenę węgla, to, że ten węgiel podobno zakontraktowano, że ma 1 000 000 ton przyjechać, ale będą te braki. Zobaczcie, że rząd niemiecki proponuje obywatelom, żeby trzymali temperaturę 17 stopni w swoich domach, żeby oszczędzać na gazie. Za chwilę u nas też ktoś wpadnie na taki pomysł. Już wpadli na pomysł, żeby docieplać budynki, żebyśmy mieli niższe te rachunki za energię elektryczną. A więc ja polecam pompy ciepła, powietrze, powietrze. Palmy w tle, tam za mną, czyli sadzonki, jak to w jednym z filmów mówiło, a to jest kanał o klimatyzacjach. Teraz Was zabieram do takiej bocznej uliczki, gdzie z reguły nikt nie wchodzi. No i tak naprawdę wtedy dopiero można zobaczyć, ile tutaj jest klimatyzacji. One są wszędzie. Cała Chorwacja stoi na tych klimatyzacjach. Oczywiście oni ich tutaj głównie używają do schładzania, bo przy takich temperaturach, jak mamy teraz, zobaczcie, te klimy wiszą na każdej możliwej ścianie, która tylko nie jest ścianą reprezentacyjną, taką na głównej ulicy. Chociaż i na takich wiszą, tylko są nieraz ładnie poukrywane. No zobaczcie, tutaj mamy na przykład Sinclairki nade mną i to takie dość konkretne. No ten wygląda minimum na 7 kW. Tutaj mamy trójeczki i te 3,5 tutaj są takie dość, widzę, popularne. Tutaj nade mną aż 4 Mitsubishi, te same. Dosłownie przechodzę kolejnych parę metrów, wiszą kolejne dwa Mitsubishi. Mała przerwa i kolejne znowu nad nią. Zobaczcie, obracam się w boczną gdzieś tam bramę i też są 4 Mitsubishi. To konkretne pompy ciepła w tym przypadku.
Podwójne wentylatorowe, czyli tych multisplitów, znaczy to musi być jakiś potężny multisplit, że aż tak potężne jednostki są tutaj zamontowane, ale jak widzicie wkomponowane są kolorystycznie, są dobrane do... Ja się Wam postaram, są dobrane do tych kamieni i naprawdę to się nie rzuca w oczy. One są, szumią oczywiście, ale działają, wszystkie te klimy tutaj działają. Zobaczcie, kolejne metry i kolejne klimatyzacje. I czy to będzie prawa strona, czy to będzie lewa strona, to Chorwacja stoi klimatyzacjami, stoi pompami ciepła powietrze, powietrza. Dlaczego? Ponieważ oni tak samo muszą się ogrzewać. Oczywiście mają mniejsze temperatury w zimie niż są u nas, tak? Czy są wyższe raczej, tak, bo to odwrotnie. Ale też muszą ogrzewać te pomieszczenia. To są domy z kamienia, czyli dość ciężkie domy do ogrzania. Wyobraźcie teraz sobie, że wszyscy będą tutaj kupowali węgiel, no nie ma takiej opcji. Oni w ogóle nie mają węgla przecież, a więc no zobaczcie, i kolejne klimy nade mną. Jak się obrócimy w drugą stronę, kolejne klimy. Raj dla Dream Media, dla kanału Dream Media, klimatyzacja, pompa ciepła, jedna na drugiej. Ja sam w apartamencie używam i ona u mnie pracuje no 20 godzin prawie na dobę. Nawet teraz, kiedy nas nie ma, to ona schładza te pomieszczenie do 24 stopni, bo mamy 40 w tym momencie, tam 36 w słońcu, a na słońcu w cieniu, a na słońcu to prawdopodobnie jest 40 parę, tak nie da się wytrzymać, a więc pompy ciepła kupujcie, zakładajcie, węgla w tym roku dla większości braknie, więc to nie jest tak, że zakontraktowaliśmy węgiel, że obniżyli sztucznie cenę węgla, że on dla Was będzie. Słuchajcie, ja mam bardzo dużo telefonów na temat pomp ciepła, żeby zakładać na już, to nie takie proste. Pompy ciepła, powietrze, powietrze wymiotło z rynku i one drożeją każdego dnia, więc musicie na to zwracać uwagę, że nawet jeżeli macie kasę i chcecie, żeby Dreamuś Wam tą klimę zamontował w tym momencie, to to nie jest takie oczywiste. Po prostu tych urządzeń nie ma, nie ma tych wszystkich modeli, które byście chcieli. Są jakieś tam takie, które gorzej grzeją na przykład. No a w naszym klimacie najważniejsze jest, żebyśmy używali tych, które bardzo dobrze grzeją w tych okresach zimowych u nas, tak? Bo schładzać to każda klima sobie poradzi z schładzaniem, bo do tego została stworzona, ale już układ odwrócony, czy pojedyncza, czy potrójna, czy podwójna, na przykład chłodnica, to już świadczy o jakości urządzenia, którym będziecie ogrzewali swoje domy w tym sezonie. Słuchajcie, no i kolejna uliczka i zobaczcie, i znowu klimatyzację. Wszyscy chcą w tym momencie zakładać pompy ciepła do ogrzewania. Oczywiście też do chłodzenia, no bo w Polsce też upały były, nadchodzą. Wymiotło kilkanaście rodzajów klimatyzatorów z rynku. Tych jednych z lepszych do ogrzewania nie ma, trzeba na nie poczekać tydzień, dwa, trzy na niektóre. Jak najbardziej Dreamuś też te klimatyzatory w ostatnim czasie troszeczkę więcej zakłada. Bardzo wielu z Was do mnie pisze. Pamiętajcie, w moim przypadku zawsze będzie to zaczynamy od rozmowy mailowej, potem jest konkretny kontakt telefoniczny. Jeżeli uzgodnimy szczegóły, zobaczę, gdzie to trzeba zamontować, czy to jest realne, bo różnie to też z tym bywa.
Umawiamy się na kwotę i połowę kwoty, którą ja Wam mówię, ile będzie ten montaż kosztował, musicie wpłacić Dreamusiowi na konto, ponieważ to jest zaliczka na poczet tego sprzętu, który ja dla Was zamawiam. Nie ma innej możliwości. Dlaczego? Zobaczcie, kolejne klimy. Tu po prostu nie trzeba ich szukać tak jak u nas. Tutaj taki kanał jak mój nie miałby chyba w ogóle sensu. No ale tutaj też nikogo nie trzeba uświadamiać, że trzeba i można ogrzewać oraz chłodzić takimi urządzeniami. A więc zawsze w moim przypadku to wygląda tak, że jeżeli na przykład wyceniamy Wam klimę na 4000, dwójeczkę wpłacacie zaliczki, Dreamuś Wam podaje swój adres, swoje dane, swój numer konta, wpłacacie to jako zaliczka na montaż klimatyzacji. Zaraz po moim przyjeździe będzie też można było na Allegro znaleźć ogłoszenia od kanału Dream Media i tam będziecie mogli kupić sobie klimatyzację do samodzielnego montażu. I do tego wszystkie inne też akcesoria z tym związane, ale to wszystko pomalutku będzie startowało. Pamiętajcie, do zimy jeszcze trochę czasu. Wszyscy zdążą sobie kupić takie urządzenie. Myślę, że te ceny, które będę w stanie zaoferować, nie będą wcale gorsze niż te, które są obecnie dostępne, więc zapraszam do śledzenia tego, co się dzieje.
Style. Style is the answer to every problem. A fresh way to approach a dull or dangerous thing. To do a dangerous thing with style is what I call art.
A ja w dalszym ciągu odpoczywam jeszcze kilka dni. No i czas wracać do Polski, czas montować klimatyzację, czas wrócić do pracy, którą Dreamuś wykonuje na co dzień. No i tyle. Pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się, cześć, hej. A jaka pogoda? No taka, idealna, 30 stopni. Tak to wygląda. Co do tego węgla, to nie wiem, coś jest nie tak.